Siemanko, z tej strony Etit i dzisiaj chciałem zademonstrować minigame'a autorstwa, nie wiem, to jest książka, ale to raczej nie jego. Dobra, to później na pewno będzie w opisie link do jego kanału. Next. No, tylko dwie strony są. Teraz spawnujemy się tutaj, wychodzimy sobie. Na czym polega ta... Znaczy, na czym polega ta mapka? To jest ogólnie minigame i zależy, ile duszy, dusz spędzimy z, y, na tej mapie. Na przykład tutaj, żeby na to wejść, trzeba trzysta, na to pięćset, na to tysiąc. Tutaj mam wszystko napisane, jakie moby są na każdej z map, z mapek. Na przykład tutaj za duże też możemy odblokować, czy tutaj odblokowujemy za duże mapki. Tutaj mamy takie bonusiki, na przykład Buzzer Potion, Flame Staff, zaklęta buteleczka. Tam nie ma co tam więcej pokazywać. Jedziemy, pokażę mapkę. Naciskamy prawy. I tutaj właśnie nam się pokazał i będzie nam tu się pokazywać, ile zdobyliśmy, znaczy ile zabiliśmy, i w zależności od tego, ile zabijemy zombiaków, to będziemy mogli kupić w sklepiku. Mapka jest jak dla mnie prosta. Zresztą zależy też od fali. Te rundki się tutaj nie kończą, tylko im wię-, tylko są coraz bardziej trudniejsze. Można tutaj grać ile chcemy, żeby zdobyć na przykład duszę na kolejną mapę. Tu mnie chyba. Dobra, nie wziął. Ile mamy? Mamy osiem. Może to znaczy coś tam jest na stać w sklepie. Hmm. Diaksowe. O, free, free. No tak za darmo trzeba brać. Jak dają, to się bierze. Dobra, idziemy na kolejną. Na nic lepszego nie stać. Dobra. Trzeba obrać jakąś statystykę. Nie, zapomniałem, jak się nazywa strategię. Wszyscy szli, dobra.
Teraz się wyleczyć trudno. Lepiej ze szkieletami, bo one stoją na przykład na miejscu i strzelają nas. A zombiaki to sobie idą prosto. Są zombie, oni mózgu nie mają. Co mnie bijesz? szesnaście. Dobra, tam zbieram na jakieś uzbrojenie, to nie ma sensu. Oj, oj, oj. Będzie ciężko. On ma mieczyk. Ale... Wow. Nieładnie tak od tyłu grać. Ja wam chcę tylko pomóc, a byście się musieli męczyć tym ciele. Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz się H P trochę zregeneruje. Co on ma w tej łapie? Żelazny miecz. Aha, dobrze się wzięło te mieczyki. Ciekawe, czy jak jesteśmy w runce, to czy można przejść do sklepu. Gin. Dawaj mieczyk żelazny. No, nie pocisnął. No, trzydzieści dwa. Gdzie stać na jakiś sprzęt może. Dobra, to na co nas stać? Mamy dwadzieścia osiem. trzydzieści dwa. O, idealnie. Klata diaksowa. W sumie można na mieczyk jakiś. Dobra, zbrojenie jest ważne. Czyli ja bierzemy następną. O nie, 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 nie. Szkielet. Ale nie. Dobra. Teraz będziemy uciekać, żeby nam się tylko życie zgenerowało już po szkielecie. Trochę nam zbroi zniszczył. Dobra, teraz możemy mieczem bić. Oj, H P nie generuje. A to dobrze pomyślałem, bo nie można sobie wpisać game moda, że na przykład na game modzie wszystko zjechać. Albo można, tylko ja nie umiem. Jest też szkielet. Sądzę, że będzie nas stać na spodenki diaksowe.
Mówcie do mnie. Coraz ich więcej. A będziemy musieli jakieś papu teraz kupić. szesnaście. Ile kosztuje jabłuszka? pięć kili. Tam zostanie jedenaście. A z jedenaście stać nas będzie na... To się już nie opłaca. Łuk cały. Nie. Hmm. No, kupimy w okazyjnej cenie kilka jabłuszek. Dobra. No tam jeszcze. Nie będziemy musieli już kupywać. Naciśniemy kolejną. Na środek. Widzę szkielety. Szkielety najważniejsze. No nie no. Dobra, zaczynają się bić same szkielety. Dobra, gdzie są te szkielety? Dobra, jeden też. Wow! Jaki fuks. O nie. pięćdziesiąt jeden dusz. No nie, no secika straciliśmy. Smutno. To chyba daliśmy, to już zakończę ten odcinek i za-, jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach też, e, można na-, nagrać kilka razy, może wszystkie mapki nam się uda odblokać. Dzięki za oglądanie i do, zapraszam do następnego.